Gimnazjum numer jeden w Chełmie imienia Jana Pawła drugiego. Inspiracje osobą patrona. Wspomnienie z nadania imienia. dwunastego maja dwa tysiące szóstego roku Gimnazjum numer jeden w Chełmie przyjęło zaszczytne imię papieża Polaka.
Powinniśmy go zawieść. Powstała pomiędzy nami wtedy dziwna, trwała więź. Na kilka dni, może na dłużej pracowaliśmy razem nad tą akcją. Mieliśmy na to niewiele czasu, zaledwie kilka miesięcy. Nasze wszystkie starania, apele, przedstawienia, próby literackie musieliśmy zostawić naszym następcom. Kiedy opuszczaliśmy tę szkołę, zastanawiałam się, czy nasze dzieło, a właściwie jego zalążek, przetrwa próbę czasu. Dziś wiem, że się udało i że dzień dwunastego maja dwa tysiące szóstego roku będzie dla nas dniem szczególnym.
Gdy widzisz ptaka w locie, jak wolny jest, jak płynie sobie aż po nieba kres, wiedz, niebo kocha pełne od wichrów i burz, a z lotu ptaka już nie widać róż. Bo wolność to nie cel, lecz szansa, by spełnić najpiękniejsze sny, marzenia.
Dzień ten otwierał przed nami wyzwania, które niosła nam osoba patrona. Bo przecież w mroku jest tyle światła, ile życia w otwartej róży. Światła, które trzeba umieć dostrzec.
Musisz stanąć i patrzeć coraz głębiej i głębiej, aż nie zdołasz już odchylić duszy od dna. W mroku jest tyle światła, ile życia w otwartej róży.
Dzień Patrona i obchody rocznicowe. Obchody rocznicowe to czas zadumy i refleksji nad przesłaniami Jana Pawła drugiego. Tradycją gimnazjum stał się uroczyście obchodzony w maju Dzień Patrona. Co roku szesnastego października w Dzień Papieski, upamiętniający wybór kardynała Karola Wojtyłę na papieża, wystawialiśmy przedstawienia dla mieszkańców naszego miasta i społeczności szkolnej. W rocznicę śmierci papieża Polaka składaliśmy symboliczne kwiaty i zapalaliśmy znicze pod pomnikiem naszego patrona. Konferencje i debaty w oparciu o nauczanie papieża Polaka. Nasze gimnazjum wzięło udział w konferencji naukowej zorganizowanej przez Kuratorium Oświaty w Lublinie, którego mottem przewodnim było przesłanie „Dziedzictwo przejąć, pomnożyć, przekazać”. Przez wiele lat spotykaliśmy się w gronie młodzieży na szkolnych debatach inspirowanych przesłaniami Jana Pawła drugiego dotyczących wolności czy wyborów życiowych. Konkurs poetycki Nie zmarnujmy tego daru. To przedsięwzięcie poetyckie cieszyło się szerokim zainteresowaniem wśród środowisk szkolnych naszego miasta. Młodzież, recytując wiersze i prozę Jana Pawła drugiego, miała możliwość dostrzec wartości ważne w życiu każdego człowieka. Miejski bieg papieski.
Ciekawą inicjatywą było zorganizowanie przedsięwzięcia sportowego Miejski Bieg Papieski, który cieszył się szerokim zainteresowaniem wśród gimnazjów i szkół podstawowych Chełma. Spotkania z rodziną szkół Jana Pawła drugiego. Uczestnicząc we wspólnocie rodziny szkół Jana Pawła drugiego spotykaliśmy się na Jasnej Górze, odwiedzaliśmy zaprzyjaźnione szkoły w Wadowicach, wymienialiśmy się doświadczeniami ze środowiskami szkół Jana Pawła drugiego Archidiecezji Lubelskiej podczas zjazdów. W dwa tysiące dwunastym roku mieliśmy zaszczyt pełnić honorową rolę gospodarza takiego zjazdu w naszej szkole. Galeria Jana Pawła drugiego. Działająca przez wiele lat galeria prowadziła działalność kolekcjonerską, gromadząc niepublikowane zbiory audiowizualne, zdjęcia i pamiątki związane z patronem pozyskane od prywatnych osób. Galeria organizowała wiele konkursów plastycznych, a także wystaw okolicznościowych.
Wydała także tomiki poetyckie, między innymi Byłeś dla nas darem, w których zawarte są wiersze utalentowanej młodzieży Gimnazjum numer jeden w Chełmie skierowanej do papieża Polaka. Działalność charytatywna. Kilometry dobra, które przemierzyliśmy przez te lata, to akcje zbiórki funduszy na rzecz najuboższych organizowane przez Szkolne Koło Caritas i Koło Misyjne. Dzieliliśmy się także środkami materialnymi z dziećmi z krajów najuboższych poprzez dzieło adopcji na odległość. Sukcesy naszych uczniów w konkursach inspirowanych myślą Jana Pawła drugiego. Młodzież Gimnazjum numer jeden w Chełmie otrzymała złotą maskę na przeglądzie form teatralnych w Lublinie. Wśród wielu osiągnięć wyróżnić należy sukcesy naszych uczniów w Ogólnopolskiej Olimpiadzie Myśli Jana Pawła drugiego w Łomży, a także mistrzostwach sportowych i konkursach Rodziny Szkół Jana Pawła drugiego oraz w Wojewódzkim Konkursie Papieskim. Miejskie spotkania z myślą i poezją Jana Pawła drugiego. Od wielu lat organizowaliśmy spotkania z myślą i poezją Jana Pawła drugiego dla mieszkańców naszego miasta. Wśród nich także czytanie poezji Karola Wojtyły na Placu Łuczkowskiego w Chełmie oraz uroczysty koncert poświęcony papieżowi w Chełmskim Domu Kultury.
Kawiarenka Wadowicka. Słynne stały się spotkania w kawiarence wadowickiej, gdzie przy kremówkach, kawie czy herbacie młodzież wspominała postać papieża Polaka oraz przywoływała czar jego poezji. Każdy człowiek chce zmieniać świat, kiedy zaczyna cokolwiek robić.